Witam wszystkich serdecznie na nowym kanale, na YouTube, od szkiełka do szkiełka. Co będzie na kanale? Szkło. Dużo szkła. Yy, ogólnie jeżdżę w Niemczech na targi staroci i tu kupuję szkło. Jeżdżę po sklepach z używanymi, z używanymi rzeczami, przepraszam, i też kupuję szkło. Szkiełka oczywiście później sprzedaję, ale to swoją drogą. Yy, I co? Będę chciał na każdym filmie pokazać parę szkiełek. Może na tym dzisiaj pokażemy pięć. Tak na początek. Filmiki będą krótkie, nie za długie. Może coś pokażę z targów, może coś pokażę z tych sklepów staroci. Ale na początek pokażę Wam coś z takich mniejszych rzeczy. Rzeczy wszystkie, które będę pokazywał, są, są, będą na grupie wystawiane mojej, na Facebooku, od szkiełka do szkiełka. Tam będzie można je kupić, jeśli ktoś będzie chciał. Ceny są naprawdę, naprawdę banalne. Można powiedzieć, że sprzedaję za grosze. Więc taki świecznik. Oczywiście, jeśli się będę mylił, to możecie mnie poprawić, bo ja się dopiero uczę szkła, a tego jest, jak wiecie, mega dużo. Jest piękny, zero rys w takim kolorze zieleni. Coś pięknego. Wysokości ma dwadzieścia dziewięć centymetrów i wlewu pięć. Także kupiłem go w super cenie. Dobra. Pierwsze koty za płoty. Drugi, drugą rzecz, drugie szkło, które zakupiłem, jest taki łabędź. Łabędź szesnaście centymetrów w szyi na osiem. Powiem Wam, że jest piękny, ciężki przede wszystkim. Zobaczcie sami. Przecież to jest To jest normalnie poezja. Jaką głowę ma przekrzywioną. Ok. I to będzie na mojej grupie. Jakby ktoś chciał sprzedać, kupić, to zapraszam. A dobra, jak już lędzimy z łabędziami, to co prawda nazw nie, nie znam wszystkich, ale możecie napisać w komentarzach dokładnie, co to jest. Następny łabądziek. Proszę bardzo. Stan igła. Ogólnie kupuję tylko rzeczy. Jeszcze tu jest naklejka Made in Romania. To jest, myślę, że to jest popielniczka. I łabądziek ma jedenaście i pół w szyi, długości czternaście. I do tego trio wjeżdża jeszcze jeden taki malutki. Zobaczcie. Niektóre takie z tych malutkich to są Murano. Jest przepiękny. Też ma główkę przekrzy-, przekrzywioną. I wysokości ten gościu malinowy ma osiem centymetrów. Więc takie trio. Co tu możemy jeszcze dorzucić? Na razie pokażmy z tańszych rzeczy. Później tymi lepszymi zaczniemy się chwalić. Następną rzeczą był taki koszyczek. Kupiłem go bardzo tanio. Stan igła. Jeszcze myty dzisiaj, bo dzisiaj ogólnie wróciłem z targów z Magdeburga. Zobaczcie sami. Czy to nie jest piękne? No jest. Ci, co lubią szkło, dwadzieścia dwa centymetry. Jest naprawdę ładny. I następną rzeczą już jest pięć, ale zróbmy może siedem.
Cukiernica. Jeśli się nie mylę, to są Ząbkowice. Oczywiście możecie mnie poprawić. Nawet będę Wam bardzo wdzięczny, jeśli się mylę. Bo Wasza wiedza to moja wiedza. Stan też idealny, zero ryski, piętnaście centymetrów. I tutaj wlewu ma czternaście. Taka za jeden euro kupiłem, że tak powiem. No jak miałem nie wziąć. Dobra. I tutaj mam do Was prośbę. Próbowałem to googlować, ale nie mogłem nic znaleźć naprawdę. Więc yy, proszę Was o pomoc. Może to przesuniemy. Taka paterka. Tak to wygląda. Piękne kolory. Powiem Wam, że no jest stan igła, no bo ja innych nie kupuję. Stan igła. Nie wiem, czy to jest Murano, czy to jest Bohemia Glass. Nie mam pojęcia. Ale zobaczcie. Przechodzi, tu jest taki róż i przechodzi to w taki, z tej strony może nie widać, o, taki niebieski. Zmierzymy jeszcze, ile to ma. dziewiętnaście centymetrów, jedenaście na cztery i pół, pięć centymetrów. Jeśli możecie pomóc, pomóc, przepraszam, to dajcie mi znać, co to może być. Też będzie na sprzedaż oczywiście. Wszystko, co będę pokazywał, będzie na sprzedaż na mojej grupie, na Facebooku, od szkiełka do szkiełka. Takie same będzie logo, yy, co na kanale. Jeśli Wam się podobało, dajcie pierdółki. Zapraszam na oglądanie mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej.